Drogi pamiętniku, mówią, że filozofia rodzi się ze zdziwienia. Gdyby tak rzeczywiście było, to dawno bym wykładał na katedrze filozofii lub zaszył się na jakiejś wsi, wymyślając jakiś nowy system filozoficzny. Dlaczego? Współpraca z panem Mieciem daje mi sporo impulsów rozpalających moje zdziwienie. I dzieje się tak za każdym razem, gdy pan Mieciu zaplątuje się w zawiłe arkana sztuki klimatyzacyjnej. To był maj, pachniała Saska Kępa szalonym, zielonym bzem. No może uściślimy. Maj to był, ale nie pachniała Saska Kępa, ale przepływająca nieopodal rzeczka. I to na pewno nie bzem. Na elewacji naznaczonej zębem czasu i nocnych bujek zawisł biały agregat, a z otworu zabezpieczonego białym przepustem ściennym wystawały rury. Gdy zgięty na wpół na chybotliwym rusztowaniu warszawskim owijałem taśmą te rury, panu Mieciowi spływały po policzkach łzy szczęścia z dobrze wykonanej moimi rękami pracy. Młody, będą z ciebie ludzie. Wydawało się, że możemy naskrobać na ścianie magazynu kolejną kreskę oznaczającą kolejny udany montaż. Jednak po kilku dniach dostajemy telefon od klienta, który wzburzonym głosem oznajmił pojawienie się znikąd wielkiej kałuży na chodniku, centralnie pod wiszącym agregatem. Pan Mieciu ze śmiechem uznał, że pewnie deszczyk napadał. Ale klient nie odwzajemnił tego subtelnego dowcipu i zażądał naprawy gwarancyjnej. Nazajutrz ruszyliśmy uczynić zadość sprawiedliwości, której brak został jasno wyartykułowany przez klienta. Oględziny miejsca zdarzenia oraz rzut oka na elewację i kształt dachu wydawało się potwierdzać przypuszczenia pana Miecia o ingerencji sił przyrody w powstanie tej kałuży. Pan Mieciu poszedł po kawę, która miała być niezbędnikiem w walce o ustalone z góry poglądy na temat przyczyn. Ja tymczasem zagadałem klienta i zapytałem o pracę jednostki wewnętrznej. Odparł, że działa, jak należy. Wszystko jest okej. I na chłodzeniu, i na grzaniu. O! Lampka kontrolna w moim umyśle zapaliła się gwałtownie i pojawienie się kałuży zrazu stało się nad wyraz jasne. Przecież podczas pracy agregatu w trybie grzania wytwarza się woda, która musi gdzieś spływać. I spływa z otworów znajdujących się na płycie podstawy agregatu. Zjawił się pan Mieciu z kawą w ręce i kartką zaklęć, którymi to chciał zaklinać lokalny mikroklimat. Wziąłem go na stronę i poinformowałem o ustaleniach przeprowadzonego śledztwa. Uchylając łyk kawy i chowając kartkę, zabobony, psia mać.
Wziął z naszego przepastnego autowego magazynu złącze do węża spustowego oraz rurę do odprowadzania skroplin. Wpiął je do otworu u dołu agregatu, a drugi koniec rury poprowadził do najbliższej rury spustowej. Oczywiście, jak zwykle, moimi rękami. Bo w swojej trzymał kubek, zimny już, kawy.